Na czym polega szminka?
To nie było pierwsze pytanie.
A ja pytałam o co? Nie wiem, czy panowie tu pojadą. A. Jakie było pytanie?
No i przepraszam, zapomniałam.
Nie szkodzi. Ja też się teraz pomyliłam. Już wiemy, na czym dokładnie polega działalność Stowarzyszenia Norda, a... Czekaj. A jak to wyszło? Czy jeszcze raz? Tak jak obiecałam. Tak jak obiecałam. Tak jak już Państwu obiecałam.
Bierzesz nas dwie.
Ja.
Podejmuję za mnie decyzję. Zgodnie z obietnicą wracamy do atrakcji turystycznych niektórych miejscowości. Chmury są, ale próbujemy, dobra. Tym razem, może nie tym razem. To było logiczne w ogóle? <laughs> Wizytówką Wiela obok Kalwarii Wejherowskiej jest kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja. Nie, nie. Obok Kalwarii, nie obok. Ale z pewnością każdy, kto ją odwiedzi, będzie pod wrażeniem pięknie usytuowanych stacji na wzgórzach. A, bo mi na końcu oddechu zabrakło. Nie wiem, czy to było widoczne, czy nie.
Mamy nadzieję, że na zmartwychwstaniu się skończy.
<laughs> Nie, to był żart. No nie, bo mi tak już zostało.
Okej.
Teraz czekaj. O. Ale wyszło znowu. Może być tak?
No. Lataj.
A macham nim?
No.
Mocno. Wakacje to czas relaksu i wyjazdów, ale sposobów na miłe spędzanie wolnego czasu nie... O.
Dziękujemy.
Dawno, dawno temu.
Dzisiaj moim i Państwa gościem jest brafitterka pani Justyna Bojke. Witam serdecznie.
Albecka.
Jezu, przepraszam. <laughs> Ja dałam plamę. Życzę Państwu udanego wypoczynku, bo miłego, udanego wypoczynku, a ja zostaję na tej pięknej bałtyckiej plaży.
Daje duże wysmuklenie i... Nie!
Już? Jest okej? Dobrze stoję? Raz, dwa, trzy.
Za duże cycki.
Nic nie wiem, co mówiłaś, ale dobrze powiedziane.
Co? Co?
Dobrze powiedziałaś?
Co?
Dobrze powiedziałaś?
No? Tak, tylko ja zapomniałam, co chciałam zapytać, poczekaj. Pani Justyno, kto szczególnie powinien kupować stroje jednoczęściowe? Ja już dostaję głupawki, nie? <laughs> Okej, nagramy?
Dobra, można.
Mam kiepski dzień dzisiaj.
Udało się. W Szymbarku możemy na przykład osobiście odwiedzić Muzeum Gospodarstwa Domowego albo, <laughs> przepraszam, ale tak mną zawiało. Piękne krzewy, znajdujemy się w szkółce. <laughs> Jak to było?
Ja nic nie mówię, milczę.
No to było wymyślone. A teraz przed telewizory zapraszam szczególnie panie. Coś tu się ruszało. Jaszczurka. A coś mi się przypomniało, co mi się śniło, potem ci powiem. Ale to już mija? Ja dzisiaj jestem kiepska w ogóle. Do Wejherowa zawitał specjalny bus, do Wejherowa zawitał specjalny bus, do Wejherowa zawitał specjalny bus w ramach ogólnopolskiej akcji Ciśnienie na życie. Nie. Oni tu przyjdą tego czasu.
A on będzie stał czy nie?
Nie. Ma tak cały czas.
Ja się nie mogę zatrzymać. Chodź, Marek.
Dobrze, że ja mam tylko fonię.
Marek pisze piękne piosenki, a ja mam za zadanie po prostu bardzo dobrze wyglądać. I to się na razie sprawdza.
Dziękujemy za uwagę!
Mikrofon był wyłączony.
Jest włączony.